Dzień dobry koledzy, dzień dobry koleżanki. Dzisiejsza Akademia EyeOfRoshan dotyczyć będzie Ghost Sceptera i jego możliwości wyteleportowania się. Otóż, jeżeli użyjemy Ghost Sceptera, to możemy wyteleportować się za pomocą Boots of Travel przy ciągle działającym Ghost Scepterze. Oznacza to, że przeciwnik nie będzie mógł nas atakować fizycznie. Czasami oznacza to, że po prostu przeżyjecie zamiast zginąć. Z drugiej jednak strony,
Your top tower is under attack.
proszę mi nie przerywać, z drugiej jednak strony wyteleportowanie się przy użyciu Ghost Sceptera za pomocą zwykłego T P K jest niemożliwe. Więc jeszcze raz, pozwólcie mi to pokazać, tak?
Indeed.
Używamy Ghost Sceptera i teleportujemy się przy pomocy Boots of Travel. Cały czas Scepter działa i trwa on dłużej niż kastowanie Boots of Travel, więc dzięki temu możemy się wyteleportować.
Very well.
Za to, jeżeli zrefreshujemy sobie cooldowny,
Truly so.
użyjemy Sceptera i spróbujemy się wyteleportować mm, zwykłym Town Portal Scrollem, to Ghost Scepter przestanie działać. Jak widać, przestał działać zaraz po użyciu. To tyle. Myślę, że może się przydać. Myślę, że może uratować życie.
Desolation.
Myślę, że może coś zmienić, chociaż w jednej walce. A może nawet wygracie dzięki temu kiedyś grę. Życzę wam tego. Dobranoc.